Wyobraź sobie świat bez dokładnych zegarów czy systemów G P S. Nasza zdolność do nawigacji, komunikacji, a nawet rozumienia wszechświata opiera się na precyzyjnym pomiarze czasu. Czego możesz nie wiedzieć, to że pierwiastek zwany rubidem odgrywa kluczową rolę w tych technologiach. Rubid, często pomijany, to fascynujący pierwiastek o unikalnych właściwościach. Jest wysoce reaktywny, zapala się w kontakcie z powietrzem, a nawet eksploduje w wodzie. Ta reaktywność jest jednak tym, co czyni rubid tak cennym. Jego wrażliwość na światło i zdolność do kontrolowania poziomów energii sprawiają, że idealnie nadaje się do zastosowań od zegarów atomowych po obrazowanie medyczne. W tej eksploracji rubidu zagłębimy się w jego intrygującą historię, niezwykłe właściwości i istotną rolę, jaką odgrywa w naszym świecie.